Dobry wieczór, cześć. Trafiłem na ciekawy wywiad z panią Catherine Austin Fitts i cały wywiad jest po angielsku i tam nie ma żadnego tłumaczenia, więc chciałem trochę wam powiedzieć, o czym tam mówiła. Ona ma już 70 lat, a jest taką nadal widać błyskotliwie myślącą kobietą. Ona jest bankierem inwestycyjnym, byłym urzędnikiem publicznym, pracowała jako asystent sekretarza do spraw mieszkalnictwa i rozwoju miast za prezydentury George'a W. Busha. Nie jest to przypadkowa osoba. Obecnie jest tam rozpoznawana wśród tych antyszczepionkowców i tak zwanych spiskowców, antykowidowców. Rzeczy, które mówi, mnie tam nie dziwią. Mówi o tym, co się teraz dzieje, no bo jeżeli myślicie, że to, co się teraz dzieje, to minie i tak wirusy miną, szczepionki miną i wszystko będzie dobrze, to ja wam życzę powodzenia, bo wiadomo, że tak nie będzie. Chyba że ktoś jest głupi naprawdę i ślepy. Albo chce wyznawać nieprawdę. Większość osób już wyznaje nieprawdę na tym świecie. Sobie tutaj zapisałem, co mówi, zna osoby rządzące światem, nazywa je Mr. Global, czyli pan globalny, czyli pewne grono osób, które rządzi światem. Nazywa to i dosyć dziwnym, znaczy no, paradoksem, że żyjemy w świecie, którym rządzą osoby, których nie znamy i nie wiemy, jakimi w ogóle zasadami rządzi się ten świat. Jesteśmy odcięci całkowicie od tego. Telewizor mówi nam, że tak jest, tak mamy robić. Mamy iść do banku po kredyt, mamy iść po pieniądze, a co się dzieje wyżej, tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć. A ci, którzy to rozumieją, już wiedzą, że to nie ma sensu, że to jest jedna wielka chucpa, czy jak to tam się mówi. Wszystko jest ustawione tak, żeby ktoś mógł wdrażać swoje plany. I właśnie na czym te plany polegają? No to teraz to ona o tym mówi, ja sobie tutaj zapisałem. Będę mówił to, co ona mówiła, a jak mi się coś przypomni ode mnie, to ja o tym też powiem. Wprowadzany jest nowy system finansowy. Jest to robione szybko. Fikcyjny, niewidzialny wróg jest potrzebny do wprowadzania nowych obostrzeń. Wiemy, czym jest ten fikcyjny, niewidzialny wróg. Już szkoda mi o tym gadać. To, że jest niewidoczny, jest zaletą, ponieważ ciężko udowodnić jego nieistnienie. Wirus jest magiczną wymówką na wszystko. Czyli można zrobić wszystko pod pozorem walki z wirusem. Ona wirusa nazywa magicznym wirusem. Cały czas nazywa go magicznym wirusem. Nowy system finansowy nam się kojarzy z jakąś nową walutą światową, jakimś nowym pieniądzem, ale to nie do końca będzie tylko pieniądz. Tego nie można już nazywać pieniądzem. Nowy system finansowy to nie tyle waluta, to system kontroli. Pieniądze ma ten, kto dobrze się zachowuje. Można je włączać, wyłączać. A rozwinę to trochę tą myśl, na czym to będzie polegało. Jeżeli nie będzie już przedsiębiorstw, większość średnich firm upadnie, będą tylko wielkie molochy, jakieś instytucje, które będą realizowały cele i produkcję, która będzie oczywiście potrzebna, bo będzie nadal jedzenie potrzebne, ubranie potrzebne. Nadal będzie tak, że będą ludzie potrzebowali pieniędzy, żeby coś kupować, ale nie będzie to taka własna już inicjatywa, tylko każdy będzie dostawał pieniądze. Jeden więcej, drugi mniej, nawet za nic nie robienie, tak zwany zasiłek, będzie każdy dostawał pieniądze. Chyba że będzie nieposłuszny, to dla tych nieposłusznych to już będzie gorzej. No to wtedy go tam wyłączą i nie wiadomo. Taka osoba będzie... No trudno mi powiedzieć. Teraz idziemy do pracy jako lekarz, jako prawnik, jako sprzedawca, jako sprzątaczka. I wiadomo, że każdy zarabia w zależności często ile potrafi, jak pracuje i jaki zawód wykonuje, a tam będzie podobnie, tylko że inaczej, bo zarabiać będą Im bardziej posłuszne i poprawne, tym będzie wyższe stanowisko zajmował i lepiej zarabiał. No, to tam. To znamy sprzed 40 lat. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Ci, którzy byli za partią komunistyczną, tym się zawsze lepiej wiodło i mieli dyrektorskie stanowiska i tak dalej. Co tu dalej zapisałem? Gdyby ktokolwiek zrozumiał, na czym ma system polegać, to by się na niego nie zgodził. Nikt by się na to nie zgodził. Dlatego potrzebne jest dużo chaosu. Teraz. Włączanie i wyłączanie pieniędzy za dobre zachowanie ma być połączone z transhumanizmem. To jest modyfikowaniem ludzi. Chodzi o to, aby każdy fizycznie był podpięty do nowego systemu i znajdował się w cyfrowej chmurze wraz ze swoim ciałem. Czyli taki aspekt fizyczny. Za funkcjonowanie chmur i infrastruktury satelit odpowiada wojsko. To jest jawne, to wiadomo. W tej chwili batalia między krajami jest na satelity, te wokoło Ziemi. Kto ma więcej tego, ten rządzi światem. Za szczepienia odpowiadają już służby medyczne, służba zdrowia. Za pieniądz i wypłatę system bankowy. Mamy już trzy. Za propagandę system mediów. Mamy czwartą część władzy. Dążyć się będzie do dochodu podstawowego, czyli wypłacanego zasiłku, natomiast usunięcia całego drobnego biznesu. Ekonomiczny totalitaryzm. Konwersja świata z demokracji na technokrację. Demokracja oznacza rządy ludu, czyli że my niby coś sobie teraz wybierzemy, a technokracja polega na tym, że rządzi światem ten, kto posiadł technologię. Jest on nietykalny, bo nowoczesna technologia jest bardziej niezawodna niż człowiek zawsze był. Zawsze ze strony człowieka może być jakaś zdrada. Zawsze król jak się źle spisywał, to zaraz w ciągu 2 tygodni ktoś tam go zdradził z jego otoczenia i mu w nocy podrżeli gardło. I taki król nie mógł nic już z tym zrobić. Oni o tym dobrze wiedzą, a jeżeli będą ich otaczała roboty i sztuczna inteligencja, która wszystkiego pilnuje, to są nietykalni.
Zastrzyki wstrzykiwane do ciała to nowa technologia, coś w rodzaju systemu operacyjnego, którego instalujemy na komputerze. Ona trochę to tłumaczyła tam. Do komputera wpuszczamy system operacyjny, który jest podstawą, dostarcza go najczęściej Microsoft. I potem, żeby skorzystać z coraz większej liczby funkcji, instalujemy nowe aktualizacje, cały czas udoskonalamy, ale w tym samym ładujemy się w kanały jakby informacyjne i reklamowe, które są nam serwowane. Myślimy, że mamy dużą wolność, nadal sporo wolności w internecie, ale zawsze było tak, że straszyło się wirusami i trzeba cały czas pobierać nową aktualizację. W pewnym sensie aktualizacje są naturalne, no bo wiadomo, że każdy ma prawo coś udoskonalić w programie, że to jest postęp, ale nie do końca tak jest, że te wszystkie aktualizacje mają taki pobożny cel. Coś w rodzaju systemu operacyjnego, którego instalujemy na komputerze. Centralny, bo wcale ja nie wiem, czy to już tam jest, czy oni to tam wstrzykują. Jeżeli będą chipy, to może nawet wcale już nie będzie musiało być nic nieprzyjemnego, żeby wstrzykiwać coś grubą strzykawą, implant pod skórę, bo to jest nieprzyjemne, nikt tego nie będzie chciał. Jest już technologia nadrukowywania, pracuje się nad technologią nadrukowywania obwodów na skórę. Będzie coś w rodzaju ładnego tatuażu, na przykład w złotym kolorze, albo w czarnym, albo kolorowego, no i co? Myślicie, że czemu gwiazdy typu Lady Gaga, czy tamte tam, w ogóle od tego nie słucham, wszystkie się tatuują. Skąd się ta cała moda bierze? Ta moda się bierze, że ludzie chcą mieć tatuaże, bierze się od gwiazd. Od z góry idzie ta moda. Wiesz, tatuaż jest bzdurą, całkowitą jest bzdurą, jest szpeceniem siebie, profanowaniem swojego ciała jakimiś głupimi wymysłami. No a ludzie widzą w telewizji, że to jest modne i chcą to po prostu mieć. I to mają, no.
Ja tutaj teorii spiskowej nie udowodnię, ale można się doszukiwać tego, że promowanie przez media tatuaży poprzez te wszystkie gwiazdy, które też nie wiadomo skąd się biorą, bo ciężko powiedzieć, że one są takie piękne, czy tak pięknie śpiewają, no bo to jest takie trochę dyskusyjne. <clears throat> Ale tatuują się pięknie i mają takie różne, jakby to powiedzieć, taki piękny babiloński polot. Tak patrząc na to z perspektywy takich religijnych kryteriów. Centralny bank będzie mógł wyłączyć ci twoje pieniądze za złe zachowanie. Nie będziesz mógł się także przemieszczać dalej niż 5 mil, bo ona mówi o Stanach. Tak to powiedziała. Jest to dosłownie system niewolnictwa, przeciwny do tego, który teraz mamy. W Chinach już działa coś podobnego. No, część ludzi wie, część ludzi nie wie, że w Chinach ten system już działa. System punktowy. Nieważne ile masz pieniędzy, jeżeli nie masz dostatecznej liczby punktów, to nie ma dla ciebie opcji jakiejś tam podróżowania pierwszą klasą. Oczywiście system punktowy punktuje za posłuszeństwo wodzowi wielkiemu, Wielkiej Partii Chin. Plus pieniążki mają już tam swoją datę ważności, czyli jak ich nie wydasz, to je i tak stracisz. Dostaniesz pensyjkę 2,5 tysiąca, będzie ważna przez 6 tygodni na przykład. Jak nie wydasz w ciągu 6 tygodni, to i tak ci zniknie. Tym sposobem jesteś uzależniony od państwa do końca świata, bo nigdy się nie wzbogacisz. Chyba że kupisz sobie, nie wiem, miedzianych monet i będziesz kupował na przykład na targowisku rzodkiewkę za miedziane monety. Dopóki cię nie dupną, bo ten, kto na ciebie doniesie, dostanie gratis 100 punktów za to, że ty kupujesz tą rzodkiewkę za miedziane monety. A jak cię dupnie, dostaniesz 100 punktów, to już ze sprzedawcy awansuje na stanowisko dyrektora sklepu. Tak cię przyłapie, no. No ale przecież dobrze zrobił, bo to wiadomo, w telewizji mówią, że tak trzeba.
Bo przecież kupując coś za miedziane monety, szkodzisz całemu krajowi. Wyłamujesz się. Wyłamujesz się z polityki kontroli, która sprawia to, że jesteśmy bezpieczni i żyjemy w pokoju. No bo to już teraz od siebie powiem, że to wszystko działa, ten wprowadzanie systemu nowego działa na zasadzie trzech filarów takich psychologicznych. Głównie chodzi o to, żeby tak się teraz źle dzieje i jest brzydko. Wiele ludzi straciło poczucie bezpieczeństwa z powodu źle funkcjonującej służby zdrowia i tych wszystkich, i tego wirusa C19, który w ogóle nie istnieje teoretycznie, bo nie został wyizolowany, więc nie istnieje nawet. Tak można by to powiedzieć. No ale powiedzmy, że istnieje jako symbol zagrożenia. O czym mówiłem? Mówiłem o tych trzech filarach. Utrata bezpieczeństwa, utrata pokoju, czyli wojny, zamieszki w różnych miejscach i utrata pieniędzy ma nas zniechęcić do tego starego systemu. Mamy już mieć wszystkiego dosyć. Ale tak ma być, że tak już będzie gorzej, bo będzie coraz gorzej, żebyśmy to, co nowe przyszykowali, żebyśmy to przyjęli, jakby powiedzieć, z otwartymi rękami, ręcoma. To ma być dla nas po prostu takie wybawienie, że to normalnie, no to gdyby nam tutaj zaproponowali nowy system finansowy, jakieś takie cyferki w ogóle zamiast gotówki, w ogóle likwidację wszystkich firm, wszystkie wolności tworzenia, niezależności artystycznej, niezależności zawodowej, no to byśmy powiedzieli co? Wypieprzać. Wypieprzać. A tak, jak już będzie się wszystko waliło, my będziemy głodni, tacy tam bez kasy, z długami, nie wiadomo co z dziećmi, co z pracą, tu wojna, tam wybuchła, tam umierają na wirusa w telewizji wszyscy. No to jak oni ogłoszą po prostu coś, co to wszystko kończy, jakąś Rozreklamowaną po prostu sprawiedliwość nową i nowy pokój, nowe bezpieczeństwo, wszystko wspaniale funkcjonujące, no to ludzie, no to większość ludzi po prostu powie: Jezu, jakie to jest wspaniałe! Dlaczego myśmy się tak 3 lata męczyli? Dlaczego ten geniusz, który to wymyślił, dopiero teraz to wymyślił? Dlaczego? Dlaczego taką wspaniałość dopiero teraz nam dajecie? Myśmy na to 3 lata czekali w tym niepokoju, w tych chorobach. Na wycieczkę nie mogliśmy jechać. Nie mogliśmy jechać. No. A teraz dajecie nam takie wspaniałe. No i tak to ma być. Co tam ona jeszcze powiedziała? A, to od siebie powiedziałem o tych filarach, na czym polega wprowadzanie nowego systemu. Najpierw odebrać, a potem dać. Czyli odebrać pokój, czyli wojny, zamieszki, demolki, odebrać bezpieczeństwo to medyczne, no i skompromitować wszystką władzę. Oni myślą, że oni sobie jeszcze porządzą, a oni sobie nie porządzą. Ci, co teraz rządzą w krajach. Oni są dobrze opłacani, ale oni są już spisani na straty. Nawet jeszcze tego nie wiedzą. No bo oni nie będą potrzebni w nowym systemie. Zresztą ja przypuszczam, że ludzie prawdopodobnie ich usuną. Że będą coraz większe protesty i z ludu wyjdą nowi wybawiciele. No tak to podobno ma być, z ludu wyjdą wybawiciele, tak jak za komuny wyszedł Wałęsa z ludu. Do dzisiaj nie wiadomo, kto tym Wałęsą... Mi się tu monitor wyłącza. Ludzie wiedzą, że Wałęsa był wtyką, a nie wiedzą, czyją był wtyką. Do tej pory ludzi to nie interesuje. Do tej pory nie rozumieją, kto za to płacił. Prezydent USA? Sponsorował Wałęsę? Ja wiem, kto za to płacił. Ale ludzie wiedzą, że był wtyką, ale nie wiedzą. No i takie same prawdopodobnie, tacy sami wyzwoliciele wyjdą z ludu i będą oni no, promotorami tego nowego systemu.
Ale warto czasem spojrzeć na to, że dlaczego nagle o takich ludziach protestujących nagle zaczyna się mówić w mediach głównego nurtu. Jeżeli jest 20 osób w Polsce z podziemia, tam, których tak demonstrują, urządzają demonstracje i nagle o jednym Stanisławie H. zaczynają mówić różne media, że taki dobrze chce dla nas, że taki jest za nami, takie ma hasła piękne i jest całym sercem się po prostu jest taki za nami i za naszymi wartościami i za naszą wolnością, za naszym bezpieczeństwem. I nagle we wszystkich mediach taki Stanisław H., a kiedyś Wałęsa, nagle się o nim zaczyna mówić, a o tych 19 oni w ogóle nie istnieją. No to już można sobie go odpuścić od razu, bo to jest wiadoma sprawa podejrzana, że jak chyba, że jakiś tam taki przypadek by się trafił, ale no myślę, że tak to będzie. Ci, którzy teraz myślą, że walczą ze złym PiS-em albo z jakimiś tamtymi, no to w ogóle to jest śmiech, z kim wy walczycie. No przecież to nawet trzeba sobie zdawać, kto jest wrogiem. Kto jest wrogiem, a nie takie marionetki. To są w ogóle, wiadomo, że wróg, ale marionetki to są. Co ci da, że pokonasz marionetkę? Łapa z marionetki wychodzi i idzie dalej, a marionetka leży na ziemi porozrywana, a łapa z marionetki wychodzi i znajduje sobie nową marionetkę. I w nowej marionetce w telewizji. No. Jesteśmy, to teraz wrócę do tego, co ona dalej tam mówiła. Jesteśmy w pułapce, ale drzwi za nami się jeszcze nie zamknęły. Wysoka technologia pozwoli małej grupie osób kontrolować sprawnie cały świat. Dla nich bez obaw o funkcjonowanie i ich bezpieczeństwo. A obecnie żyjemy w czasach wielkiego fałszu. Fałszywy prezydent, fałszywy wirus. Ona mówi o fałszywym prezydencie Stanów Zjednoczonych, że to się w pale nie mieści po prostu, że oszustwo na taką skalę, że każdy wie, że to nie jest żaden prezydent, bo zbyt wiele afer wyborczych było ujawnionych, zawsze były afery wyborcze w USA, mniejsze czy większe, ale takie, że jeszcze cały kraj udaje, że to jest prezydent, choć nie jest, no to to jest totalna już bzdura, że to już po prostu choroba psychiczna jest, tak, to jest taki fałsz. Większość ludzi idzie za kłamstwem. Każdy ma wybór.
No i najciekawsza jest prawda o tych ludziach na wysokich stanowiskach, bo od nich najwięcej zależy. Na stanowiskach w firmach farmaceutycznych i w bankach, bo oni wiedzą, że oni zdradzają swoje dzieci i że ich dzieci będą niewolnikami. To są zdrajcy najwyższej po prostu, najwyższego sortu. Ich motywuje to, że oni myślą, że będą wyrwani z tego systemu. Że będą żyli gdzieś wyżej na jakiejś ekologicznej wyspie dzięki pieniądzom, które będą mieli. Że wysokie pieniądze pozwolą im się oderwać od całego systemu. No to niespecjalnie, bo te osoby, które rządzą światem, one nie postrzegają nas jako tej samej rasy ludzi w ogóle. Oni tam uważają, że w ich żyłach płynie niebieska krew albo coś takiego. No, jaki wniosek z tego całego gadania? No, nie iść za kłamstwem, no. Nie iść w idiotyzm totalny, no. To już jest wszystko chyba oczywiste. Większość ludzi udaje, że wszystko jest okej. Tak się lepiej żyje. Tak można myśleć o swoich marzeniach i o swojej przyszłości. No ale jeżeli będzie to, co ona mówi, tak jak ja mówię, to przynajmniej będziecie mieli pewność, że zasłużyliście sobie na to wszystko. Że to jest wasza zasługa. A wasze dzieci też się o tym dowiedzą, że taka jest wasza wielka miłość, że teraz są niewolnikami. Bo wy woleliście jechać na wycieczkę, niż coś z tym zrobić. I gryla zrobić. Nie no, trzeba się spotykać i rozmawiać, no trzeba się spotykać, bo oni dążą do tego, żebyśmy nie wymieniali tak informacji między sobą. Dobra. Trzymajcie się. Na razie.